Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj rozpoczynamy całkowicie nową serię. Stwierdziłam, że co jakiś czas, może nie wiem, raz w tygodniu będziemy spotykać się na takich wieczornych sesjach czytania z kart. Te karty to nie będzie, słuchajcie, tarot. Dzisiaj akurat padło na karty przemiany według Osho. Akurat ta talia może być dosyć z kontrowersyjnym podejściem co dla niektórych, więc nie dla każdego może być takie czytanie. Natomiast jest tu jakby główne przesłanie i od razu zaznaczeniem tych kart kryje się jakaś historia, którą również będziemy sobie czytać. Więc jeżeli jesteście zainteresowani takim czytaniem, to serdecznie zapraszam. Dzisiaj akurat są karty Osho, ale w przyszłym tygodniu, znaczy w przyszłym filmie, myślę, że zrobimy sobie z kart anielskich. Mam też karty wewnętrznego rozpoznania, więc będą tutaj różne talie i różne za tym wiadomości będą się kryć. Więc tak, grupa numer 1 ma przeźroczysty kamień, a grupa numer 2 czerwony. Więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Wam odpowiada, a ja przechodzę już do grupy numer 1. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. I już patrzymy, co dla Was na tą chwilę, na ten moment ważnego, jakie tutaj czytanie się pojawi. Więc już, słuchajcie, patrzymy. Ok. Wasza karta to porzucenie przeszłości. Przybliżę ją Wam, żebyście mogli lepiej ją zobaczyć. Ok. Już patrzymy na jej znaczenie. Niech martwi grzebią martwych. Nabierz odwagi, ta podróż już się zaczęła. Nawet jeśli zawrócisz, nie znajdziesz już starego brzegu. Nawet jeśli zawrócisz, stare zabawki nikomu już nie pomogą. Skończyłeś z nimi, poznasz, że to tylko zabawki. Teraz trzeba znaleźć to, co rzeczywiste. Trzeba szukać. I nie jest to bardzo odległe. Jest to w tobie. I patrzymy sobie, słuchajcie, teraz na historię, która kryje się za tą kartą. Człowiek żyjący przeszłością musi czuć znużenie, bezsens i pewnego rodzaju ból. Co ja tu robię? Dlaczego żyję? Co będzie jutro? Kolejne powtórzenie dziś? To, co było dziś, było powtórzeniem wczoraj. Na co więc to wskazuje? Dlaczego ciągniesz się od kołyski po grób ciągle w tej samej rutynie? Jest to idealne dla bawołów i osłów, ponieważ one nie mają pamięci do przeszłości, nie mają pojęcia o przyszłości.
Nie są znużone, ponieważ dla znużenia potrzebna jest pewna świadomość. Ta świadomość to zdawanie sobie sprawy, że już to kiedyś robiłeś, robisz to znowu i jutro znowu będziesz to robić. Ponieważ nie odchodzisz od przeszłości, nie pozwalasz jej umrzeć. Zachowujesz ją przy życiu. Wszyscy stajemy w obliczu tego dylematu, a jedynym rozwiązaniem jest pozwolenie przeszłości na umarcie. Jest taka piękna opowieść z życia Jezusa. Podszedł on do jeziora. Był wczesny poranek, słońce jeszcze nie wzeszło, a rybak szykował sieć do zarzucenia na jeziorze. Jezus położył rękę na jego ramieniu i powiada: jak długo będziesz to robić? Dzień po dniu, rano, po południu, wieczorem, tylko kiedy tylko chcesz łowić ryby? Czy myślisz, że na tym polega cały sens życia? Nigdy o tym nie myślałem, odparł rybak. Skoro zadajesz to pytanie, to znaczy, że w życiu musi być coś więcej. Jeżeli pójdziesz ze mną, nauczę cię, jak łowić ludzi, a nie ryby, rzekł Jezus. Ten człowiek popatrzył w oczy Jezusa. Taka głębia, szczerość, tyle miłości, że nie można w niego wątpić. Tak wielka cisza go otacza, że nie można mu odmówić. Rybak rzucił sieć do jeziora i poszedł za Jezusem. Gdy byli już za miastem, nadbiegł człowiek i powiedziałem do rybaka: zmarł twój ojciec, który był chory od wielu dni, chodź do domu. Daj mi 3 dni, żebym mógł dokonać ostatnich czynności, które syn powinien dokonać, gdy umiera jego ojciec, rybak poprosił Jezusa. Zapamiętaj, co Jezus powiedział rybakowi. Niech umarli grzebią umarłych, ty chodź ze mną. Co to oznacza? Całe miasto jest pełne martwych ludzi. Oni pozbędą się twojego martwego ojca. Jesteś niepotrzebny, chodź ze mną. W każdej chwili coś umiera. Nie zbieraj antyków. Zostaw to, co martwe. Idź z życiem, płyń z życiem w swojej totalności i intensywności, a nigdy nie staniesz przed żadnym dylematem czy problemem. No i słuchajcie, tak jak mówiłam, niektóre historie tutaj mogą być kontrowersyjne dla niektórych, natomiast interpretujcie to, jak czujecie. To są dosyć właśnie takie mocniejsze, że tak powiem, karty, bardziej gdzieś tam do wglądu właśnie w samych siebie. Więc takie jest, słuchajcie, wasze czytanie, tak? Główny temat porzucenie przeszłości. Zastanówcie się, co tak naprawdę to też dla was znaczy. A ja wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Trzymajcie się cieplutko. Jeszcze wam przybliżę raz tą kartę. I przechodzę już do grupy numer 2, ale zanim jeszcze, to dajcie mi znać, czy taka seria filmów będzie wam się podobać. Więc pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2, czyli ten czerwony kamień. I już patrzymy, jakie przesłanie, jaka karta dla Was dzisiaj się pojawi. Czekajcie.
Teraz mam dylemat, którą kartę wziąć, ale bardziej chyba tą. I wasze przesłanie to karta skruchy. Ok, więc już patrzymy. Słuchajcie, pięknie się złożyło, bo grupa numer 1 miała kartę numer 51, wy macie kartę 52, więc wow. Ok. Od razu powiem, że tu są takie imiona, których ja mogę nie potrafić przeczytać, więc jakby nie zwracajcie na to uwagi, postaram się i zrobię wszystko, co w mojej mocy. Jeżeli chodzi o kartę skruchy, jeżeli zrobiłeś coś złego, idź do tej osoby. Bądź pokorny i proś ją o przebaczenie. Tylko ten człowiek może ci wybaczyć, nikt inny. Pamiętaj, że za znaczeniem słowa grzech jest zapomnienie. Nie zapominaj więc i nie powtarzaj tego w przyszłości, bo twoje proszenie o wybaczenie straci znaczenie. Bądź czujny, uważny i świadomy i nigdy już tego nie rób. Pamiętaj, aby nie popełniać znowu tego samego błędu. Taka powinna być decyzja w tobie. Wtedy naprawdę odczuwasz skruchę. Skrucha może stać się bardzo, bardzo głęboka, jeśli zrozumiesz odpowiedzialność. Wtedy nawet coś drobnego, jeżeli stanie się skruchą, nie tylko w słowach, nie tylko na powierzchni, jeżeli dociera to głęboko do twoich korzeni, czujesz skruchę w samych swoich korzeniach. Całe twoje istnienie drży i płacze i płyną łzy, nie tylko z twoich oczu, ale z każdej komórki twojego ciała. Wtedy skrucha może stać się przemianą. Pierwszy raz poznano imię Shibli, gdy zamordowano Mansora. Wielu ludzi zostało zamordowanych przez tak zwanych ludzi religijnych, choćby Jezus, ale nigdy nie było takiego morderstwa, jakie zdarzyło się w przypadku Al-Hilaj. Najpierw odcięto mu nogi, ale on żył. Wtedy odcięto mu ręce, potem odcięto mu język, wykłuto oczy, ale on ciągle żył. Pocięto jego ciało na kawałki. Jakie przestępstwo popełnił Mansor? Powiedział tylko Analhak, co oznacza jestem prawdą, jestem Bogiem. Wszyscy mędrcy Upaniszadów to mówią. Aham Brahmasmi, jestem Brahmą, najwyższą jaźnią. Mahometanie nie mogli tego znieść. Mansor jest jedynym z największych sufich. Gdy zaczęto odcinać mu ręce, popatrzył w niebo, modlił się do Boga i rzekł: nie oszukasz mnie. Widzę cię we wszystkich tych ludziach. Jesteś tu. Próbujesz mnie oszukać? Przychodzisz jako morderca, jako wróg? A ja ci mówię, w jakiejkolwiek formie przyjdziesz, poznam cię, bo już poznałem cię w sobie. Teraz mnie nie oszukasz.
Shibli był przyjacielem Al-Hilaj. Ludzie rzucali kamienie i błoto i śmiali się. Shibli stał obok. Mansor śmiał się. Nagle zaczął płakać, gdy Shibli rzucił w niego różą. Ktoś zapytał, co się stało. Śmiałeś się, gdy rzucaliśmy kamienie. Oszalałeś? Shibli rzucił tylko kwiat róży. Czemu teraz płaczesz? Mansor powiedział, ci, którzy rzucają kamienie, nie wiedzą, co robią, ale Shibli wie. Bóg będzie miał wielkie trudności, by mu to wybaczyć. Innym będzie wybaczone, bo działają w niewiedzy. Nie można nic na to poradzić. W swojej ślepocie tylko to mogą zrobić. Shibli wie, dlatego płacze za niego. To jedyna osoba, która tu popełnia grzech. To zdanie Mansora całkowicie odmieniło Shibli. Rzucił Koran, święte pisma i rzekł. Nie pomogły mi one w zrozumieniu. Cała ta wiedza jest bezużyteczna. Teraz będę szukał właściwej wiedzy. Potem zapytany, dlaczego rzucił kwiatem, odparł. Bałem się tłumu. Gdybym niczym nie rzucił, ludzie mogliby myśleć, że należę do grupy Mansora. Mogli zwrócić się przeciwko mnie. Nie mogłem rzucić kamieniem, bo wiem, że Mansor jest niewinny. Nie mogłem też nabrać odwagi i niczym nie rzucić. Rzuciłem więc kwiatem. Kompromis. Mansor miał rację, płakał nade mną, nad moim strachem, tchórzostwem. Płakał, ponieważ poszedłem na kompromis z tłumem. Shibli odmienił się całkowicie, zrozumiał. Płacz Mansora stał się jego przemianą. Więc słuchajcie, ponownie, tak jak powiedziałam na samym początku, te historie są dosyć takie mocne, bym powiedziała, niektóre. Niektóre są naprawdę przepiękne, więc tutaj jakby poczujcie, o co chodzi w tej historii, jak wy ją interpretujecie. Główne wasze tutaj właśnie przesłanie to jest ta skrucha. Więc tak, ja wam życzę, słuchajcie, wszystkiego, co najpiękniejsze. Jeszcze przybliżę wam tą kartę. Głównym tak jakby podsumowaniem może być to, żeby przyznać się do błędu, tak? Wszyscy robimy coś złego, ale jakby właśnie mamy się nauczyć na tych błędach. Jeżeli naprawdę czegoś żałujemy, to warto okazać tą skruchę, tak? Ale nie powtarzać tego już w przyszłości, bo to jakby unieważnia to wszystko. Zmniejsza znaczenie w ogóle tej skruchy. Więc tak, ja Wam jeszcze przybliżę tą kartę. I ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Dajcie koniecznie mi znać, czy taka seria filmów Wam się podoba. Tak jak mówię, dzisiaj trafiło na karty Osho, które są dosyć naprawdę mocne. I te historie czasami są naprawdę takie kontrowersyjne, bym powiedziała. Natomiast tak, będą też inne talie, będą z aniołami, wewnętrznego rozpoznania, więc dajcie mi znać w komentarzu, czy takie czytania Wam się wieczorne podobają. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa!